Cześć, witam Was serdecznie w Kopalni Metali, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, a właściwie wydobędziemy trochę miedzi, bo nie na samych metalach szlachetnych człowiek żyje i metalach ziemi rzadkich, ale do życia warsztatu jest potrzebna również prostsza gotówka na inwestycje, bo żeby inwestować w warsztat, trzeba inwestować z dodatkowych pieniążków. Tak więc zaczynamy. Będziemy odzyskiwać miedź tutaj z różnych kabelków. Zobaczymy, ile w godzinę nam się uda odzyskać. Niestety nie posiadam na razie żadnej korowarki, ale można też w tradycyjny sposób. Druty w ten sposób się najlepiej robi. Na linki. Troszkę inny sposób. Tu się dwie trafiły akurat. Tak robiliśmy. Są tu jakieś resztki kabli, więc szału nie będzie. Nie będę już przedłużał. W ten sposób właśnie Ja na tą chwilę obieram miedź. Niezbędna ona mi jest do tego, jak i inne takie metale typu mosiądz, aluminium, do tego, aby rozwijać swój warsztat, rozwijać swoją pasję. Ja już nie robię z tego z pieniędzy z budżetu domowego, tylko z pieniędzy dodatkowych. Tak więc teraz się muszę sprężyć, żeby ponadrabiać wydatki. Do zobaczonka za godzinę. Godzina co prawda jeszcze nie minęła, ale stosuję też taką metodę, takie urządzonko. Nożyk ściśnięte. Lepiej to robić w rękawiczce, ale łapiemy sobie i o. Operatora filmu mi brakuje. Przejechany taki kabelek. Jak mamy go przejechany, to tylko bierzemy. Cyk. Tych pomysłów, powiem wam, bo to nie są moje pomysły, to gdzieś tam podejrzane na internecie. Pomysłów jest od groma, są fantastyczne. Niektóre są proste, niektóre bardziej skomplikowane. Liczy się przede wszystkim skuteczność. Tak jak normalnie widzieliście na początku, gdzieś ta linka sprawiała jakiś problem, tak w tym wypadku jedno przejechanie i tylko potem wyciąganie. Najgorsze jest, można powiedzieć, regulacja tego wszystkiego. Jak się już takie linki skończą potem, tak jak mi tutaj, to nie pozostaje nic innego, jak ustawić albo inną grubość do kolejnej linki, a to znowu chwilkę zajmuje. Najlepsza byłaby korowarka. Taką ją gdzieś tam widziałem na innych kanałach, no, ale wszystko przyjdzie z czasem.
Dobra, wracam do Was za około pół godziny. Tak oto mój czas godzinki dobiega końca pomału. W sumie to nawet szybciej niż pomału. Tych pierdółek już nie zdążymy zrobić do końca. Trafiło się kilka grubszych. Trochę linki, trochę drutu, ale generalnie błyszczące, no nie licząc tego właśnie, co mi się trafiło. To po 28 złotków teraz powinno być. Dobra, grubszych już nie widzę. Już taka naprawdę drobniutka została jeszcze. Taki. Jakby takie były, tylko dłuższe, to na pewno by było wszystkiego więcej. Jak już mówiłem, ceny miedzi idą do góry. Czy warto się męczyć z takim czymś? Czy warto to robić? Tam na pewno się znajdą ludzie, którzy powiedzą, że nie warto. Ale jak to już mówiłem, większość osób, które widzę, że to robią, robią takie rzeczy mimo wszystko dla dochodu, to może raz, dla pasji, druga sprawa. Oczywiście porządek jakiś trzeba zachować. Tutaj damy to, co jeszcze do obrania na drugi raz. Okej. Trochę tego jest. O, czy to widzicie? Okej. Mój najnowszy nabytek, a mianowicie waga. Okej, jakiś pojemniczek na to. Warsztat jeszcze nie do końca zrobiony. Starujemy sobie to 00. No i zobaczymy.
600. No dobra, tego też damy. 688. Po 28 zł teraz liczymy. 19,26 za godzinkę pracy. Stawka nie jest 19,38. Nie jest może powalająca, ale uwierzcie, że lepiej spędzić tak ten czas, niż robić coś innego. Tutaj naklejeczki. Najnowszy nabytek. Taką naklejeczkę możecie dostać, jak wyślecie mi jakiś złom. Albo elektrośmieci. Tak więc pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam miłego oglądania. Na drugi raz, co planuję? Rozebrać jakiś chyba telewizorek taki malutki. Gdzieś mi się tam ostatnio trafił. Zobaczymy, co w takim telewizorku siedzi. Może to będzie dużo ciekawsze niż rozbieranie dzisiejsze miedzi, ale takie rzeczy są również bardzo potrzebne do rozwoju kanału. Pozdrawiam, do zobaczenia, hej.